Nice, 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 nice! Jest to wymyślone przeze mnie słowo. Słowo nice! Jest skrótem najserdeczniejszego, możliwie najszczerszego powitania połączonego z wyrazami najwyższego szacunku. Słowo nice! To życzenie osiągnięcia wszystkiego najlepszego, co też człowiek, grupa ludzi, czy też inna istota, lub grupa istot, czy też sztucznej inteligencji może osiągnąć w czasie swego istnienia. Nice, nice, nice! Nice, nice, nice! Życzenia te są na zawsze i połączone z najżarliwszą prośbą, modlitwą najlepszego z wszystkich najlepszych, najbardziej dobrych bogów. Prośba do Boga o to, by dopomógł on osobie lub osobom, z którą się witałem, uzyskać w życiu powodzenia, czyli znalezienie najlepszej drogi do zbawienia, do wolności, do szczęścia. Nice, nice, nice!